Witajcie. Mamy tutaj dwie warstwy. Warstwę białą, która zajmuje cały obszar naszego obrazka, oraz warstwę zielonego prostokąta, która również zajmuje cały nasz obrazek, lecz ta część jest przezroczysta. Mamy więc obrazek, na którym znajdują się dwie warstwy, biała i zielonego prostokąta. Jak widać, przy przesuwaniu tej warstwy jej granice są określone tutaj, czyli zajmuje ona w tej chwili cały nasz obrazek. Jeżeli chcemy to zmienić, możemy to zrobić w następujący sposób. Klikamy na warstwę, a następnie kadruj do zawartości i wówczas granice naszej warstwy wyświetlają się przerwanymi liniami na tym prostokącie. I kiedy go przesuwamy, możemy przesuwać sam ten prostokąt bez tej przezroczystości. Spójrzcie. A nie o to chodziło, chodziło o to. Nie mamy już przezroczystości wokół tej naszej granicy warstw, granicy naszego obszaru, tylko mamy to naokoło samego prostokąta. Czyli możemy przesuwać sam prostokąt. To by było na tyle. Dzięki, heja!